Masz teraz chwilę na coś, co lubisz. Tylko dla siebie. Radość, swoboda. Ze smakiem, który znasz. Grześki mają coś, co lubisz.
Dokucza ci ból brzucha. Nie możesz sobie z nim poradzić?
Mm.
Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Ból brzucha nie jest zwykłym bólem. Jego przyczyną są skurcze narządów wewnętrznych. Można złagodzić ból na krótko, ale skurcz zostaje. Na bóle brzucha jest Nospa, która likwiduje ból, ponieważ usuwa jego przyczynę – skurcz.
Nospa. Tego potrzebowałam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nospa. Ból brzucha pokonany.
Siedzicie i siedzicie. A co powiecie na piłkę nożną?
Poważnie?
Myśleliście, że mama nie zna się na piłce, co?
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Zadziw wszystkich nowym ciastem piłka nożna. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Po to są gały, żeby patrzały. Promocja. Ta oferta jest dla ciebie. Super atrakcja, same plus.
Stare numery operatorów. Heja, zmieniamy zasady.
Cześć, tato.
Jak tam dzień, stary?
Rano pobiegłem do szkoły, napisałem test. Potem grałem w piłkę. Wygraliśmy trzy zero. Jedna brama moja. A potem jeździłem na rowerze, wróciłem do domu, sprzątnąłem pokój i
Zdziwisz się, ile w nim energii. Zawarta tylko w Kubusiu wyjątkowa marchew mazurska jest bogata w błonnik, który wspomaga przyswajanie witamin przez organizm. Pijąc Kubusia, twoje dziecko jest pełne zdrowej energii.
To jeszcze lekcja odrób.
Już odrobiłem, a potem z Magdą i
Kubuś, siła najlepszej marchwi.
Śnieżka Max wydajna, trwała, kolorowa oraz biała.
Oto jak Śnieżka Max idealnie pokrywa ścianę.
Więc pamiętaj o tym zdaniu prawdziwych przyjaciół. Poznasz malowanie.
Śnieżka, przyjaciel domu.
Nareszcie żele do mycia twarzy, które pielęgnują twoją cerę.
Żele Nivea Visage z innowacyjnym systemem Hydrobalance usuwają zanieczyszczenia i dodają nawilżenia.
To niewiarygodne uczucie.
Dodające nawilżenia żele do mycia twarzy Nivea Visage.
Tak jak ta latarnia, twoje zęby narażone są na ciągły atak czynników zewnętrznych. Aquafresh Total Care ma naukowo potwierdzony skład, który pomaga w leczeniu nawet wczesnych stadiów próchnicy. W efekcie dając zdrowsze i mocniejsze zęby przez całe życie. Aquafresh Total Care.
Świąteczne chwile. Czas, gdy dzielimy się tym, co najlepsze. Wyjątkowy smak Tchibo Exclusive pozwoli wyrazić najpiękniejsze uczucia. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Nizni, mister Nizni, Azut Leni Apam Haza.
Czas na przerwę. Czas na KitKat. Bardzo duży, bardzo chrupiący, bardzo czekoladowy.
Mm.
Teraz KitKat jeszcze większy w nowej limitowanej wersji X X L.
Twój znak to Wilkinson Quattro. Pierwsza na świecie golarka z czterema ostrzami i dwoma aktywnymi paskami. Dla najdokładniejszego i najdelikatniejszego golenia od Wilkinsona. Jesteś gotowy? Nowy Wilkinson Quattro.
Wielki mecz Szwecja-Anglia dziś w Sztokholmie. Zawracać, zawracać.
Od pięciuset lat tworzymy szlachetną harmonię smaku. Warka jasne pełne. Tak smakuje piwo.
Teraz nowe grześki z orzechami. Kruchy wafelek i prawdziwe orzechy laskowe oblane pyszną mleczną czekoladą. Nowe grześki z orzechami mają coś, co lubisz.
Domowa kawiarenka. Program dla wszystkich wielbicieli słodkości.
Galaretka taka perwersyjna troszeczkę, wie pan.
Poezja.
Zapraszam do domowej kawiarenki jutro o godzinie czternastej trzydzieści.
Do domowej kawiarenki zaprasza Gelwe, producent deserów.
Na program Bar zaprasza firma Zbyszko, producent napoju Polo Cockta Plus.
Niedziela Wielkanocna w Polsacie.
To nie jest jeden pies, to pięć psów. Doprowadzą mnie do szaleństwa.
O dziesiątej dwadzieścia Beethoven dwa.
Tu sprzedają niezłe portki. A tam hamburgery.
O piętnastej piętnaście Blues Brothers. O dwudziestej pierwszej Nie ma mocnych.
Duchota coś dzisiaj taka. Chyba na burzę się zbiera.
Polecamy.